Chcę tylko powiedzieć do każdej osoby, która chciałaby popełnić znowu ten błąd, bo jest teraz o mnie strasznie głośno i każdy wyciąga nawet takie stare screeny, yy, bo ma, chce mieć swoje pięć minut, jak jest o mnie głośno i tak dalej i skoro już jestem tak dowalona dramami, to czemu by mi nie dowalić y, więcej dramami, nawet jeśli to było stare i tak dalej. Y, ja właśnie jadę to zgłosić i chcę was ostrzec, że każda osoba, która wypowie się na mój temat albo udostępni um, jakieś screeny, po prostu wypowie się na mój temat, zniesławiając mnie, albo powie fake informację, dostanie pozew albo y, poniesie za to ogromne konsekwencje. To tyle. Co do konta, które było zhakowane, jadę to zgłosić właśnie na policję, ponieważ to była wielka przesada z tym em, włamaniem mi się na konto, mam I P osoby, mam dane Instagrama i tak dalej, więc droga osoba, następnym razem uważaj, jak chce zrobić mi jeszcze większą dramę i zrobić ze mnie rasistkę. Plus dodatkowo em, włamanie się na konto, jak mogłaś mnie, mogłeś, chociaż już wiem, kim jesteś, usunąć, e, to jest bardzo karalne. Już mam wszędzie dwuetapowe, że tak powiem, wiecie, założenie i po prostu załatwiam każdą sprawę, więc uważajcie, co robicie. Właśnie dojechałam, e, zaraz idę już, tylko chciałam powiedzieć, że nazywanie mnie sześćdziesiątą jest totalnie bez sensu, ponieważ bronię samej siebie e, za to, że jestem oceniana i no po prostu ludzie się o mnie wypowiadają e, fałszywe rzeczy i albo udostępniają screeny, no to jak przepraszam bardzo, mam inaczej to załatwić, skoro inaczej te osoby nie chcą tego załatwić. E, sześćdziesiąt to jest jak ktoś sprzeda ziomka na policji, jak sprzedaje towar, więc odróżniajcie rzeczy.
Ogólnie ona usunęła, e, tak jak mówiłam, wszystko i wstawiła kolejne screeny, więc ja em, jakby byłam wyrobić paszport, ponieważ w dalekiej przyszłości chcę gdzieś wylecieć, z czego chyba nie muszę się tłumaczyć, że w ogóle chcę, potrzebuję paszportu. Em, I y, za kolejne screeny właśnie e, lecę to zgłosić, właśnie dojeżdżam i chciałam tylko powiedzieć, że oczekiwałam od niej szczerych przeprosin i wtedy powiedziałam, że to usunę, a nie przeprosin. No, ogólnie to sorry, em, em, Maja i Pysia, on, one, oni mają neutralny kontakt, ogólnie to przepraszam, em, no sorry, pa, y, gdzie jest jedna kafelka? W sensie mi chodziło po prostu, żeby to było szczere i żeby ona wiedziała, że popełniła błąd. Więc ja po prostu chciałam, żeby mnie przeprosiła szczerze oraz za akcję na TikToku i te cztery kafelki wystarczyłyby, żeby wyjaśniła, a nie jedno sorry. No sorry, tak jak wcześniej mówiłam, albo y, zdję... Przepraszam, zacięło mi się, bo brak baterii. Albo y, zdjęcie z napisem jakieś, gdzie mało co znaczy, bo wiadomo, że bardziej dociera do ludzi, gdy się gada, tak samo jak ja gadam. Ja mam teraz całe story zawalone tą dramą i jakby serio. Powodzenia ci życzę i współczuję ci, że jednak nie chciałaś przeprosić i uczciwie postąpić.